Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku wagi na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Mamy tak, dwójkę monet, królową kielichów, sprawiedliwość, następnie piątka mieczy, o, tu ładne spełnienie, dziesiątka monet. Jeszcze jedno spełnienie, jakby wam było mało tego spełnienia w materii, to jeszcze tu macie takie szczęście pokazane, czyli kolejne dosyć, dosyć, no wystarczająco duże spełnienie. Ojej, o Jezus, no cztery karty pod rząd macie takich fajnych energii, wysokie wibracje, poczucie spełnienia, zadowolenia, radość, harmonię, ojej, i spokój wewnętrzny, i wszystko, co trzeba. To już mamy trzeci tydzień, teraz czwarty. Tu jakieś lęki się pojawiają, co prawda, ale jak się od nich ode-, odetniecie, no to macie, co macie? Królową buław. Bardzo dobrze. Teraz tu jest dwójka buław. I to już chyba wszystko z tych, ponieważ jest tutaj na rozstaju dróg jesteście, macie decyzję do podjęcia, no to jeszcze na styczeń coś, żeby było wiadomo, co po tym rozstaju dróg, bo tu macie podjąć jakąś decyzję na koniec. Jesteśmy, znaczy rozpoczynamy od dwójki denarów. No tutaj macie dużo obowiązków, więc jest taka pokazana żonglerka, żonglerka zadaniami. No cóż, możliwe dla niektórych dwa źródła dochodu, czyli albo jakieś dodatkowe źródło dochodu w sensie nadgodzin na przykład, czy zupełnie jakiejś dodatkowej pracy, może dodatkowe zlecenie, może coś, co powoduje, że tych obowiązków macie jeszcze więcej niż do tej pory mieliście, a jeszcze tutaj w grę wchodzą obowiązki domowe, rodzinne, więc tutaj naprawdę trudno będzie się zmieścić w czasie, żeby te wszystkie obowiązki wykonać. No i będzie taka potrzeba eksperymentowania, no, po to, żeby wymyślić jakiś sposób na to, jak, jak tu się wywiązać z tych obowiązków, jak te zadania wykonać, tak żeby zdążyć to wszystko zrobić. No dla niektórych pewnie jeszcze sprzątanie będzie przedświąteczne możliwe. No różne są obowiązki domowe, czy to związane z dziećmi, czy, czy właśnie z przygotowaniem domu na święta, bo to nie tylko sprzątanie, może coś będziecie tam chcieli nowego jeszcze wprowadzić, coś nowego yy, do wystroju wnętrz na przykład kupić. W każdym bądź razie tutaj trzeba będzie wybrać, no, jakiś priorytet tutaj wybrać, czyli to, co na czym najbardziej wam zależy i co jest najważniejsze. No na pewno obowiązków rodzinnych nie można zaniedbać i tych y, zawodowych też nie można, ale pewne rzeczy można przełożyć na później, więc tu trzeba dobrze się przyjrzeć, co by można było na później zostawić, bo tak wszystko na raz jest trudno tutaj zrobić.
Ale dajecie radę, to nie jest tak, że nie dajecie rady, no potrzeba jest elastyczności po prostu, czyli trzeba się dostosować do sytuacji, albo jeszcze lepiej sytuację dostosować do siebie, do swoich możliwości, do swoich potrzeb, bo tutaj możecie coś wymyśleć, no to jakaś kreatywność może się pojawić, czyli możecie wymyślić sposób, który pomoże wam się wywiązać ze wszystkiego, co jest ważne, a ewentualnie zostawić to, co jest mniej ważne na później. Ta elastyczność tu będzie ważna, te eksperymenty, takie wymyślanie tutaj. Nie chodzi o to, żeby wymyślać drogę na skróty, bo nie zawsze to się opłaci, ale wymyślić właśnie taki sposób, żeby to usprawnić. O, usprawnienie tu jest potrzebne. Usprawnienie swoich zadań, swoich działań. Tak, żeby sobie ułatwić przede wszystkim. Jest też możliwość korzystania z różnych opcji, czyli nie, no nie tylko skupiać się na jednej, ale także tą drugą też wykorzystać, bo tutaj są różne szanse, które właśnie warto wykorzystać, warto korzystać z różnych możliwości. Jest to czas ożywienia i działania, by, wroży, by wdrożyć w życie nowe plany, bo tutaj no, planów macie dużo, tylko no właśnie to, co mówiłam, no troszeczkę elastyczności to wymaga jednak. Dobrze, Królowa Pucharów. No tutaj ważna będzie intuicja. Jest to owszem uczuciowość też, ale przede wszystkim intuicja będzie potrzebna, no bo z wielu powodów, bo tu też macie coś do załatwienia, może do tego ta intuicja, żeby to załatwić to w taki sposób, żeby tutaj było jak najlepiej. Bo musicie dążyć do równowagi po to, żeby osiągnąć harmonię, żeby wasze życie jakoś ustabilizować, żeby też osiągnąć te piękne spełnienia. O, te wszystkie tu. No ale po drodze jest jakaś niefajna relacja z drugą osobą, więc tutaj co przede wszystkim? No właśnie przede wszystkim ta karta radzi, żeby iść za głosem serca. Wtedy możecie uniknąć pewnych konfliktów, pewnych jakichś nieporozumień, a jeżeli już one są, to warto dążyć do porozumienia, do wyjaśnienia sobie tych kwestii. Oczywiście nie musicie z tą osobą się więcej kontaktować, jak nie chcecie, tylko chodzi o to, że żeby nie czuć się zranionym, żeby jakoś tutaj uzdrowić tę sytuację, przede wszystkim w sobie, bo wy nie macie uzdrawiać innych osób, które są tutaj niezbyt miłe dla was, tylko macie uzdrawiać siebie, swoje reakcje. Przyjrzyjcie po prostu swoim reakcjom, czy za mocno nie reagujecie, czy za bardzo się nie przejmujecie innymi osobami, bo tak to tu wygląda, jakbyście za bardzo się przejmowali innymi osobami, więc jest to kolejna lekcja w waszym życiu niewątpliwie. Natomiast tu potem idzie pod rząd cztery piękne energie, piękne potencjały, które możecie wykorzystać i wygląda na to, że wykorzystacie bardzo dobrze.
Bo tutaj jest na przykład um, potencjał do spełnienia w materii, bardzo dobry, bardzo ciekawy. No co to może być? Może to być kupno mieszkania lub wynajem mieszkania, lub remont w mieszkaniu, lub kupienie czegoś do mieszkania lub do firmy, ale bardziej jednak bym patrzyła na mieszkanie, bo to jest też karta związana z domem i jest dużo radości, czyli może to być parapetówka związana z kupnem mieszkania lub ukończeniem budowy domu lub ukończeniem remontu, a może to być jeszcze inna okazja, żeby świętować, żeby się cieszyć, żeby tutaj sobie jakąś imprezę zrobić, bo to jeszcze nie są święta. To jest trzeci tydzień, więc to jeszcze nie są święta, ale wy już tu możecie imprezować, bo macie jakąś, no macie przede wszystkim wysokie energie, no to od tego trzeba zacząć, czyli wysokie wibracje macie. Co macie jeszcze? Jakaś, jakieś szczęśliwe wydarzenie tu może być. Ja, ja zaraz jeszcze tam wrócę do tamtych, ale ponieważ to się wiąże z tym, prawdopodobnie, więc tutaj zaczynam od tego. Jest to karta związana z domem lub z wakacjami, lub z wypoczynkiem, lub z imprezowaniem, czyli może być jakaś okazja do świętowania, tak jak mówiłam, czy to parapetówka, czy tam jeszcze inna okazja, może urodziny, imieniny, może zaręczyny, może jeszcze coś innego. Jest tu karta szczęścia, więc oczywiście zaręczyny mogłyby być. Ale to wiadomo, że wszyscy nie będą się zaręczać, ja tylko wymieniam różne takie przykłady. Tu jest też możliwość porozumienia, ugody, zgody w rodzinie, czy, czy z innymi osobami spoza rodziny. Jest to równowaga i harmonia, która powoduje szczęście, która powoduje bezpieczeństwo, takie wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa, spokoju. Jest tu również równowaga i harmonia, no bym się musiała powtarzać, ale w zasadzie obydwie te karty o tym mówią, czyli panujecie nad swoimi emocjami, jest zgoda, panuje, jakby tu powiedzieć, no jesteście po prostu zadowoleni ze swojego życia, ponieważ sami nie bojkotujecie siebie, nie bojkotujecie tego swojego szczęścia. Tutaj wręcz wspomagacie i spełnienie, i szczęście, i radość, no wszystko, co tutaj najlepsze można powiedzieć. Nawet i zdrowie, nawet i zdrowie tutaj może być poprawa zdrowia na przykład, czy yy, samopoczucie ogólnie, jakaś przyjemność, jakaś radość, może być szczęśliwe wydarzenie, może być dobra wiadomość, yy, takie płynięcie na falach życia. Bardzo mi się to podoba, no bo to jest, tak wyglądacie, jakbyście tu tańczyli, dlatego ja tak się zachwycam zawsze tą kartą, bo mi się to podoba po prostu. No tu wam nic nie przeszkadza, bo wy sami też sobie nie przeszkadzacie. Więc to jest, to tak to wygląda. Jesteście tu w spokoju i harmonii. No i to dlatego taki ciąg spełnień, to jest, bo tu aż cztery karty, czyli końcówka drugiego tygodnia i, i trzeci tydzień. Tak wygląda pięknie.
Czy coś pominęłam? No nie, chyba nie. No to już powiedziałam, że szczęście. No szczęście może być w rodzinie, szczęście może być w związku, czyli w miłości może być szczęście. Tym bardziej, że tu karta uczuć też jest. Macie to otwarte serce. Także szczęście w miłości jak najbardziej też może być. Dlatego też mówiłam o tych zaręczynach tutaj jako jednej z opcji. Ale to wiadomo, że nie wszystkich będą dotyczyć zaręczyny. Mogą być urodziny, imieniny, czy ta parapetówka, czy tam jeszcze coś fajnego, jakaś impreza, jakieś przebywanie w gronie innych osób, wesołe towarzystwo. Teraz tutaj mamy ten księżyc. No tutaj coś jest dla was niejasne, niezrozumiałe i dlatego to powoduje lęk. Nie ma jasności, klarowności. No i coś jest jakby w tajemnicy. Tak się czujecie, jakby coś było przed wami ukryte. No i to powoduje lęk faktycznie. To, to jedno z drugim bym tu połączyła, bo ta niejasna sytuacja powoduje jakiś lęk. Może lęk o przyszłość, no z reguły zresztą lęki są o przyszłość. To może się też wiązać z nałogami, czyli no, to będzie rzutowało na to, jak wy tutaj prosperujecie, że tak powiem, jak się zachowujecie. No mogą być nerwy, mogą być żale, może być, co może być? No przede wszystkim wszystkie emocje oparte na strachu, na lęku i na tej niepewności tutaj. Co by tu należało zrobić? No przede wszystkim odwoływać się do intuicji, czyli do podpowiedzi z wewnątrz. Jeżeli czegoś nie wiecie i nikt wam nie chce powiedzieć, albo no nie potraficie dotrzeć do informacji odpowiednich, no to po prostu trzeba zwrócić się do siebie i posłuchać głosu serca, co tam serce wam podpowie, co wy tutaj poczujecie, bo wy nie musicie słyszeć tej odpowiedzi jakoś głośno. Zresztą serce z reguły mówi cicho, nie głośno, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby poczuć coś z wewnątrz siebie. Tu wam dusza powinna coś podpowiedzieć, żebyście przestali w tym lęku tkwić. No a z nałogami cóż, no pewne rzeczy trzeba przepracować, trzeba po prostu sobie uzmysłowić, z czego wynikają te lęki i te nałogi. Bo z reguły z jakiej, z jakiejś sytuacji z przeszłości, którą by należało uzdrowić, odciąć się od tej sytuacji, ale najpierw ją zaakceptować, potem odciąć, po prostu wyciąć ze swojego życia. Tylko jeszcze raz powiem, najpierw zaakceptować, bo jeżeli coś z nienawiścią wyrzucamy, to i tak będzie wracało. Więc dlatego najpierw trzeba zaakceptować, żeby to już do nas nie wracało. Jak już odetniemy się od tych przekonań błędnych, czy jakichś lęków z przeszłości, jakichś stresów z przeszłości, jakichś takich sytuacji, które wpłynęły na nasze samopoczucie i na przede wszystkim na nasze myślenie, no to właśnie od tych myśli trzeba się odciąć.
I w to miejsce będziemy, będziecie mogli wprowadzić coś nowego, coś fajniejszego, jakieś fajniejsze przekonanie, bo te przekonania tutaj oparte na lęku są błędne i są szkodliwe bardzo i przede wszystkim są blokujące też. A jak już się od nich odetniecie, to się odblokujecie i tu macie piękną energię, już taką odblokowaną można powiedzieć, czyli wasza energia się odblokuje, tu macie wzrost lepszego samopoczucia, także mm, poczucie atrakcyjności, poczucie pewności siebie też wzrasta. Także tutaj mm, zupełna jest zmiana z tej energii lęku na taką energię pewności siebie, odwagi, mm, poczucie atrakcyjności też przez otoczenie, również będziecie tak postrzegani jako osoby atrakcyjne, które wiedzą, czego chcą i rzeczywiście to robią, bo to jest też karta działania, więc to jest ważne, co wy robicie i jak robicie. Tu akurat robicie fajnie, bo wiecie, czego chcecie. No to jest pierwsza rzecz. Po drugie, no czujecie tą moc w sobie, żeby zrobić to, na czym wam zależy, żeby to robić w sposób taki hmm, z ekscytacją, z zadowoleniem, może być nawet i z radością. Spe- możecie spełniać po prostu swoje życzenia, bo czujecie w sobie tą moc, aby swoje marzenia spełniać. Dwójka buław. Jakaś decyzja jest do podjęcia, po prostu trzeba się zdecydować, w którą stronę iść, czy w lewo, czy w prawo. Coś do wyboru, o, coś do wyboru, jakiś wybór. Macie coś do wyboru, być może dwie opcje, być może więcej opcji. I teraz co wy wybierzecie, w jakim kierunku to wszystko pójdzie? No od was to zależy oczywiście, ale zobaczmy, co tu na styczeń. To pójdzie w takim kierunku, że chcecie od czegoś odejść. I to zrobicie. Od czegoś odejdziecie, ponieważ jest tu też rycerz kielichów, więc niektórzy z was odejdą ze starego związku, po prostu zrezygnują, czyli być może od tej osoby, która was tu rani. Od kogoś lub od czegoś odejdziecie, albo od jakiejś osoby, która was rani, albo od swojego byłego partnera, byłego, no on już tu będzie były rzeczywiście, albo byłej partnerki, czyli tej partnerki, która była wcześniej, możecie odejść od jakiegoś miejsca też, czyli nie musicie odchodzić od osoby, a możecie odejść od jakiegoś miejsca lub od jakiegoś zachowania, <coughs> od jakiegoś sposobu reagowania też, bo tutaj było pokazane, że reagujecie smutkiem, przygnębieniem, czujecie się zranieni, czujecie się ofiarą. Przede wszystkim może od tego odejdziecie, od tego bycia ofiarą, bo tu już ma, było pokazane, że stać was na wyższe wibracje, na lepsze energie, na więcej pewności siebie, poczucie zadowolenia, zadowolenia z siebie. Stać was na to, więc od tamtych starych reakcji odchodzicie w styczniu lub od jakiejś osoby i mie- lub miejsca, tak jak mówiłam, czyli może od starej pracy niektórzy.
Ale ponieważ jest ten rycerz na białym koniu, więc niektórzy hmm, odejdą od poprzedniego partnera czy partnerki. I teraz cóż mówi ten rycerz kielichów, że przychodzi do was oferta. Dla niektórych będzie to rzeczywiście oferta miłości, bo to ją widać, widać ją wyraźnie. A dla niektórych może to być inna oferta, ale też bardzo ciekawa, powodująca radość. Tu też mogą przyjść pomysły, jakieś takie nieszablonowe myśl-, myślenie, kreatywność, twórczość, działanie na właśnie na polu twórczości, też coś takiego może być, ale z reguły jest to oferta. Albo miłości, albo, albo mm, inna oferta. No tu mamy teraz wróżbę Andrzejkową, już tam niewiele zostało tych karteczek, ale jeszcze coś zostało. Zobaczmy, co by tu mogło być. Co by tu mogło być? Jeśli okazja wzywa cię po imieniu, nie taktem byłoby nie odpowiedzieć. Okazja. No tu przede wszystkim jest okazja, bo ktoś jedzie z kielichem miłości lub kielichem czegoś innego fajnego, z jakąś ofertą, czyli to jest na pewno jedna z okazji. Jakie są jeszcze tu okazje? No tu jest okazja na spełnienie w materii, tu okazja na odczucie dużo szczęścia, tu okazja szczęścia, radości. Yy, jeszcze są tu jakieś, no tu jest jeszcze szansa. Tu jest też szansa pod warunkiem, że odetniecie się od tego, co wam nie służy, czyli od lęku i starych przekonań, które są blokujące. Jeszcze raz tu przypomnę, bo to jest fajne. Jeśli okazja wzywa cię po imieniu, nie taktem byłoby nie odpowiedzieć. Cóż, jeżeli ktoś nie chce, może nie odpowiedzieć, ale tu są naprawdę ciekawe szanse i, i na spełnienie w miłości, o i tu, i na takie szczęście rodzinne, i na spełnienie w materii, i tu radość, i albo impreza jakaś może być w wesołym, fajnym towarzystwie. To chyba wszystko. Zdrówka, do usłyszenia.